Najnowszy sterownik Borniaka w wersji jeden cztery. Wyróżnia go to, że ma możliwość ustawienia timera dla trzech funkcji, czyli po pierwsze dla, e, timer dla temperatury, timer dla generowania, e, dymu oraz timer do wentylatora w celu osuszania. Zobaczcie, jak to fajnie działa. Czyli po pierwsze, jeżeli nacisnę to pokrętło, to ustawiam temperaturę, którą wędzarka ma osiągnąć. Tym pokrętłem przekręcam prawo, lewo, ustawiam temperaturę. Klikam, wędzarka zatwierdza, miga kropeczka, która wskazuje na to, że grzałka, e, grzeje i będzie dogrzewać do dziewięćdziesięciu stopni. E, teraz możemy ustawić sobie na przykład timer. W tym momencie jest pokazana ikonka grzania te temperatury. No i tu mamy, że przez pół godziny działa timer, czyli ten czas się odlicza i temperatura po tym czasie, jak to minie, wyłączy się po prostu grzanie, e, grzałki. Jak to ustawiamy? Naciskamy, e, timer, aż zamiga cyfra. Ten pierwszy symbol to jest godzina. Dajmy na to, że przestawimy na godzinę trzydzieści. No i tutaj jeszcze mamy możliwość ustawienia minut, czyli ustawmy to na godzinę trzydzieści dwa. W ten sposób mamy ustawiony timer. No i wędzarka odlicza nam, e, ten czas, który ustawiliśmy. W przypadku na przykład, że chcemy ustawić sobie osuszanie, to jest to trzecia ikonka wentylatora, czyli ta. Przytrzymujemy wentylator, miga nam cyfra, e, pierwsza, czyli godzina, ile ma się osuszać. Na przykład dajmy na to, że będą dwie godziny. Zatwierdzamy, również minuty możemy zmienić i po robocie, czyli wentylator, jak go nacisnę, będzie teraz działał przez, e, godzinę trzydzieści dwa. Miga, to oznacza, że timer jest zaprogramowany, za godzinę trzydzieści dwa wyłączy się osuszanie wędlin. No i zamienię go na generator dymu, czyli wyłączy, to się wyłączy, następnie ustawię sobie, e, generator dymu, na przykład na czas pięć godzin w ten sposób. No i będę miał wędzenie, e, jakby cały proces wędzenia zautomatyzowany. Super rozwiązanie od Borniaka, jest to model, e, model sterownika wersji jeden cztery i wędzarka B B D S siedemdziesiąt, czyli siedemdziesiąt litrów, e, pojemności, gdzie uwędzicie około dziesięć do piętnastu kilogramów wyrobu.